Nagrywasz?
Nagrywam.
Chodź do łazienki, żeby na pewno nikt nie słyszał.
Do łazienki mnie już zapraszasz ty, ale już nie nagrywamy tego odcinku, że wiesz, z podrywaniem.
Ja po prostu nie chcę, żeby nikt słyszał. Chodź.
No dobra, okej.
Słuchaj, mam zajebisty pomysł.
No słucham.
Znaczy to nie jest mój pomysł, wiesz, zawsze widzowie dają te pomysły, ale kurwa, co jest z tym zgrane?
Dobra, jest okej. Dobra.
Dobra, nieważne. Słuchaj, trener, wiara, Bóg, mówi ci to coś?
Mhm. Okej, no, że można go podenerwować, coś.
Tak, dokładnie. Zamknąć go w pokoju z osobą niewierzącą, z ateistą, ale takim ateistą z prawdziwego zdarzenia. Takiego, który totalnie nie wierzy w Boga.
Okej, ale ty chcesz igrać z jego zdrowiem, tak? Z tego gościa, bo nie wiem, co trener może zrobić.
Nie, nic nie zrobi. Najwyżej się powkurza, no co ty.
No to może być bardzo ciekawe. Myślę, że to będzie ciekawe.
Jeżeli jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do naszego kanału, bo w dzisiejszym odcinku będzie, no fajnie, wydaje się, że będzie naprawdę fajnie.
Dużo wiary będzie.
O, co?
Dużo wiary.
Dużo wiary w co?
Ale nie wiem, no.
W to, że trener polegnie dzisiaj?
<laughs> Nie wiem, w to polegnę.
Ja akurat w to mam dużo wiary, także no cóż, wydaje mi się, że z ateistą nie będzie problemu, pełno jest ateistów na tym świecie.
Myślę, że ogarniemy. Ogarniemy, na luzie.
Ty byś mógł to zrobić.
Ateista?
No, ty wierzysz w Boga?
Czemu ja akurat? Ja wierzę w Boga.
Aha, myślałem, że nie.
Wierzę, wierzę.
Dobra, to zapraszam Państwa do oglądania. Dredziasty, słuchaj, mamy do ciebie sprawę.
Sprawę macie i nagrywacie.
Tak, nagrywamy.
Nagrywacie i sprawę macie.
Mamy sprawę lekkiej wagi.
Ciekawe jaką. Znowu.
Wiem, że jesteś w stanie to ogarnąć, bo wiem, że w takim środowisku się poruszasz. Osobę, która nie wierzy w Boga.
O, od razu się poruszam. Ale jak nie wierzę w Boga?
No nie wierzy w Boga.
No jak? Ale ty chcesz, żebym ci jakiegoś psychola tu przyniósł, doprowadził do domu?
Dlaczego?
Satanistę chcesz, żeby ci koty tutaj zarzynał, czy o co ci chodzi?
Stare osoby, które nie wierzą w Boga.
Ale to chcecie satanistę, tak?
Nie.
Ja mam jakiegoś Amosa tutaj sprowadzić, który was pociacha, zarżnie gdzieś w piwnicy, czy do czego chcecie tutaj doprowadzić?
Nie, nie. Nie. Nie, dredziarz!
A takich znajomych masz?
Ale nie wiem, chcemy, a mamy kogoś uprowadzić?
Nie, dobra, weź mu wytłumacz jeszcze raz.
Dredziarz, potrzebujemy tylko i wyłącznie osoby, która nie wierzy w Boga, a nie satanistę.
Nie wierzy w Boga? Przecież masa jest takich ludzi. No to 90% ludzi w Polsce nie wierzy w Boga prawie. Nikt prawie już nie wierzy. To zacofany jakiś jesteś, czy co? Może, nie wiem, jakieś 10% zostało?
No właśnie, nie za bardzo, stary.
Nikt nie wierzy w Boga, stary.
Nie za bardzo, bo ja właśnie ja wierzę w Boga i...
Zacofany jesteś, czy co?
No jestem zacofany, ja wierzę w Boga.
A z czego się śmiejesz? No prawda taka jest.
No bo ja też wierzę, no.
No ale ja wierzę, no i co? Ale wiem o tym, że prawie nikt nie wierzy.
No ale ja właśnie wierzę i...
Ja mogę wierzyć, ty możesz wierzyć, ty możesz wierzyć, ale większość osób nie wierzy i co?
Ale powiedziałeś, że są tacy ludzie zacofani i powinieneś mnie przeprosić w tym momencie, bo wiesz, że wierzę.
Są zacofani, no ty też jesteś zacofany. Nie widzisz, że tylko stare baby, które chodzą, babcie stare w to wierzą.
Zacofany, bo co, bo wierzę w Boga, tak?
Ja też w to wierzę, ale większość osób nie wierzy i co z tym zrobisz?
Aha. No to nie fajnie twoje, trochę z twojej strony, że tak się wypowiadasz na ten temat.
Nic. No przykro mi też jest bardzo, wiesz?
Dobra, nieważne.
Też mi jest smutno z tego powodu.
Nieważne, dredziarz, w każdym razie potrzebujemy takiej osoby, tak? Będziesz w stanie ogarnąć to?
No ba, oczywiście, że tak, to nie ma żadnego problemu. Wystarczy się popytać, pierwszą lepszą osobę znajdę jakąś i mi powie, że nie wierzy. To jest chore, ale tak jest.
Okej.
I musimy...
Mhm, ciekawy jestem.
No ciekawy jesteś, no a jak jest u nas w kraju?
No właśnie, na przykład stamtąd, skąd ja pochodzę, to wszyscy wierzą praktycznie, stary.
Ale to na wiosce to wierzą.
No właśnie, no wierzą, ale w mieście też.
Trener wierzy i wszyscy inni też wierzą. Ja też wierzę.
Dobra, nie będę dyskutował z tą...
I z barankami chodziłeś i na pasterkę też chodziłeś.
Tak, tak.
No i... Ale...
Dobra, dredziarz, ogarniasz?
No, co?
Osobę, która nie wierzy.
Tak!
Dobra, okej, to co, mamy jechać z tobą, czy co?
Tak! Oczywiście, że tak. Tak! A to już, tak? W tym momencie, teraz.
No tak.
No.
No dobrze, okej. Ja tylko wyciągnę telefon, I zaraz znajdę kogoś, kto na pewno nie będzie wierzył w Boga, bo takich ludzi jest masa. Nie satanistę, tylko ateistę, no!
Idę, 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 idę.
Rozumiesz? Czy nie?
Stary, on to by mógł handel ludźmi jakiś zrobić, nie?
Czego ty nie rozumiesz?
Normalnie. <laughs> Tak ludzi ogarniam, od tak.
Słuchaj, 5 stówek do zarobienia dzisiaj, trenero.
Za co?
Bo ludzie chcieli, żeby się nagrał 24 godziny z fanem w pokoju zamknięty.
Z fanem?
Z fanem.
No, jak z fanem, to i za 500 to się zgodzę.
Z fanem, twoim fanem, który...
Ale aż dziwne, że nie jest twoim fanem, tylko moim.
Nie, twoim fanem. Twoim fanem 24 godziny zamknięty w pokoju, na klucz, także będziesz mógł...
Ale to przyjemność nawet.
Przyjemność, tak?
Podobno on lubi właśnie takich, co są bardzo, bardzo wierzący.
A jedno pytanie, czy może się okazać w pewnej kwestii, że to będzie fanka? Czy to jest powiedziane, że to jest chłopak?
Nie, no to jest facet.
A, no dobra.
Chociaż może być taka opcja, ale raczej wątpliwe.
Nie, no spoko.
Będzie dobrze, trenero. Z fanem spędzisz
Tak?
Tak.
Nie ma żadnego problemu, tak?
sobie cały dzień.
Jeszcze jak kasa do zarobienia, to czemu nie?
A jakieś atrakcje mu zapewnisz?
To znaczy, no, widok z balkonu.
A jak w jakim pokoju ich zamykamy?
Jeżeli w tym, to widok z balkonu będzie fajny.
Ja myślę, że chyba ten z sauną będzie najlepszy. Co?
Myślisz?
Myślę, że tak. Ale no udostępnię wam, jeżeli będziecie potrzebowali, to udostępnię wam mój.
No dobra, to co? My jedziemy już pod tego pana, no i co?
No ja czekam.
Trener zadowolony, 5 stówek wpadnie.
Nie. No właśnie. Dziękuję bardzo. Dobra.
I co masz? Tak.
Tylko cicho, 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 bo trener jest za drzwiami.
A właśnie, a tak właściwie po co to wszystko? Bo ja tak się wczułem w to, że mam to ogarnąć, a tak naprawdę nie wiem, o co chodzi.
No bo chcę go zamknąć w pokoju z nim.
I co, chcecie mu niszczyć zdrowo?
Psychikę, no. Dobra.
Znaczy, widzowie tego chcą.
Dobra.
Jak to widzowie tego chcą?
Co tam, trener?
Pytanko mam, ale to już poza kamerą.
No dobra. Co ogarnąłeś?
Chłopiec świrem pierwsza klasa. Stary, naprawdę, ja się boję o niego, że to będzie przesada z nim.
Ale w sensie, jaki masz, co masz na myśli?
No, jak co mam na myśli?
No.
Stary, on jest totalnie odklejony. On nie kojarzy faktów. On nienawidzi ludzi, którzy wierzą w Boga. Taki człowiek, taki typ.
W sensie to jest taki trener, tylko w drugą stronę, tak?
Tak.
Tu mi nawigacja pokazuje, tu mi nawigacja pokazuje.
To jest między ogniem a wodą taka walka, wojna. Niby wiesz, woda gasi ogień, ale jednak kłócą się ze sobą, tak? Ja nie wiem, jak oni wytrzymają razem w pokoju. Jak ty chcesz? Ja nie wiem.
Wiesz, dredziasty zawsze ogarnia dobrych ludzi odpowiednich, tak? Na daną sytuację.
On totalnie nie wierzy w Boga.
To ten typ jest? To jest w aucie?
Nie wiem, dziwnie się patrzy, stary.
No dobra, to dawajcie, chyba to jest ten typ, nie?
Będzie syczało, nie?
Będzie syczało?
Będzie aż kipi.
Stary, on jakiś odklejony jest, serio.
Stoi w miejscu, nie wiem,
Dobra, chodźcie. Siema.
Siemanko.
Siema.
Ja z tobą tak gadałem.
No tak, ze mną rozmawiałeś.
O tego trenera chodzi, tak?
Ło, ale ślisko, siemano.
No, sam wiesz o kogo.
Co? Siemanko.
Cześć, cześć.
No dobra.
Mówiłem ci, no to jest taki ziomek od nas z kanału. Słuchaj, ale co ty chcesz mu zrobić?
Spokojnie, no. Ja nic, zobaczycie, co mu zrobię. On po dzisiejszej nocy...
<laughs> Ale nie brzmi to już dobrze, co ty chcesz?
Co po dzisiejszej nocy?
Dobrze będzie, po dzisiejszej nocy zobaczymy. Będzie myślał inaczej, ja go nawrócę, tylko na swój sposób oczywiście.
Ale jak go chcesz nawrócić, stary? To nie jest...
Dobrego ogarnąłem, nie? Dobry jest.
Dobrze, dobrze.
On wie, co robi.
Ale stary, to nie jest nawrócenie, to jest...
Ja się jaram takimi ludźmi.
To jest odwrócenie bardziej.
To jest odrzucenie, nie ma takiego czegoś jak
<laughs>
A chciałbyś go przewrócić na swoją stronę?
Boga, wiesz, o co chodzi, nie ma. Tak, ja go przewrócę i zobaczycie, go przewrócę, no nie ma.
Tak, przewrócisz, a nie wstanie.
A kiedyś w ogóle byłeś wierzący? Był taki moment, że byłeś wierzący, czy zawsze jest?
Byłem przez chwilę, ale to nie dawne czasy, nie chcemy o tym rozmawiać, teraz jest tutaj
To nie dla ciebie? Dobra.
Ale czyli nawrócasz go totalnie w odwrotną stronę.
inna osoba. Na odwrotną stronę nie ma Boga, Bóg nie istnieje, on sam to powie jutro rano, czy tam jeszcze dzisiaj, nie?
Dobra, idź, pakuj się,
Jak
Dobra,
znasz <laughs> Dobra, to
potrzebujecie kogoś, żeby Kogoś zdemoralizować, to już wiecie, gdzie uderza.
No, dobra.
jest... On będzie demoralizował dzisiaj ludzi.
A ty jedziesz swoim autem, czy...
Tak, jadę.
To mogę się od razu na adres podjechać tak naprawdę, no ale dobra.
Jedź za nami.
Bo on nie wchodzi do auta, gdzie jest wierzący.
Stary, ja się go boję. Jedź za nami!
Dobra.
My już wsiadamy do samochodu, jedź.
Dobra.
Stary, ja się go boję. Ja nie wiem, kogo ja tu sprowadzam do tego domu. To jest dramat. Adam, jak coś, to go wyprowadzamy, jak będzie coś się sapał.
<laughs> Ja nie wiem, co powiedzieć, tak. Tak, na pewno, ale dzisiaj wszyscy będziemy odwróceni.
No tak.
Nie masz żadnych krzyży, co?
Krzyży?
No krzyży, tak. No krzyże tam nie wejdę, jak mam tu wejść? Co ty, szalałeś? Czy co?
No stary, nie przesady, tylko miałeś przyjechać do tego, do trenera.
No to przyjechałem do trenera, ale wiesz, no musi być.
Ale co on chce w ogóle, o co mu chodzi?
No ma problem o to, że krzyże stare by były.
Ale znaczy nie ma żadnych krzyży.
Gdzie ty tu krzyży widzisz?
No nie ma czy są? Pytam się.
No nie ma krzyży.
A, nie ma.
Ale ty aż tak jesteś niewierzący?
Ja jestem niewierzący na swój sposób, no.
Na swój sposób. No dobra, okej, ale powinieneś też szanować nas mimo wszystko, że my
Nie ma co nie.
Dobra, nieważne.
wierzymy. Przyjechałeś do trenera.
No to trzeba było mnie nie zapraszać w takim razie. Jak już zaprosiłeś, to ja tutaj wymagam, tak?
Dobra, chodź.
No dobrze, rozumiemy, okej.
Nie ma, nie ma, jest dobrze.
To co, idziemy do niego, czy co?
Nie ma, jest dobrze, tak?
Co Wielka, tak się patrzysz?
A kogo znowu tu przyprowadziliście?
Mamy go od razu przyprowadzić? Do niego?
No trener wie, że ma spędzić.
Ty, Tomek, mamy jakieś krzyże w domu?
A skąd on może wiedzieć?
Bo nie mamy, co? Krzyży żadnych nie ma, to jakby to trzeba pościągać, bo tutaj kolega nie lubi.
Mogę wam sklepać z desek, jak chcecie.
Nie, bo kolega nie lubi krzyży.
Nie, nie ma, nie ma.
Co? Co, chcesz krzyż? Zaraz ci sklep.
No nie chcę właśnie, nie może być.
Możesz się położyć krzyżem, to cię przytrzymam.
<laughs> Dobra.
Od razu uśmiech na twarzy.
<laughs> Dobra, pójdźmy do góry.
Dobra, nieważne, nieważne. Nie pytaj, o co chodzi. Słuchaj koleś, może na razie nic nie mów o swojej wierze i to jakiego jesteś wyznania, bo on się sam nie zamknie w pokoju, jeżeli zdradzisz to troszeczkę wcześniej.
No dobra. Dobra, nie ma problemu.
Tutaj nie ma żadnych krzyży, więc spokojnie.
No jak chcesz, to trener na ciebie czeka już, nie?
Dobra, ale on wie, że ja nie jestem tutaj chrześcijaninem, tak? Czy?
No nie wie.
Nie wiem, nie wiem.
Nie wiem.
Dobra.
No powiedz mu, żeby wiedział, że jest jego fanem jak coś, nie?
A, jak coś, to jesteś jego fanem.
Dobra.
Będziesz musiał mu przedstawić taką wersję dopiero jak zamknę was w pokoju. Będziesz mógł go uświadamiać w to, że nie wierzysz w Boga.
Dobra.
Bądź taki ucieszony z jego, wiesz, że widzisz go, ojej, w końcu cię widzę.
Dobra. Zdjęcie może sobie zrobię.
No, dokładnie, dokładnie.
Dobra.
Będzie wiedział, będzie wiedział.
Treneiro, przyprowadziliśmy ci twojego fana.
O, siema.
Siemanko, trener, siemanko. Mogę sobie foteczkę zrobić, co?
Ale coś starszy ten fan, ale miło.
Co?
Jaki stary, co ty trener?
No co, jak stary, no co ty, no z fanem nie zrobisz, no.
O, widzę porządny gościu, nie?
No jasne, co ty, no ja z trenera to uwielbiam.
A ile masz lat?
Ja 20 mam dwa.
Jeśli... Ło, to młodziutki jeszcze przy mnie. Mógłbym być wujkiem twoim, jakbym chciał.
Wow.
To co, jesteś gotowy na to, żeby zamknąć się z nim w pokoju na 24 godziny?
No, już nawiązujemy kontakt, to czemu nie? Myślałem, że powiedziesz mi jakąś mowę, nie?
Jak my ziomki jesteśmy.
A, nie, no w sensie, no spoko koleś. Wydaje mi się, że naprawdę jest bardzo mocno uduchowiony. W sensie ma bardzo, bardzo szerokie spektrum postrzegania rzeczywistości, bardzo podobne do ciebie.
Tak, oczywiście.
Tutaj chyba widzę tatuaże, to chyba są krzyże jakieś chińskie, tak mi się wydaje.
Tak.
Chińskie krzyże?
Tak, tak mi.
Skąd ty znasz takie rzeczy?
No, kiedyś się tym interesowałem.
Każdą religię pan trener.
Kiedyś się tym interesowałeś, że są chińskie krzyże.
Tak.
To co, ja wam znajdę pokój, wy sobie pogadajcie na spokojnie, przedstawcie się, pogadajcie.
No mamy na to cały dzień, tak?
Ja z Adamem idziemy wam przygotować pokój i po prostu was tam zamkniemy.
Tak, dokładnie.
Chodź, Adam.
Będzie bardzo przyjemna noc.
Jak myślisz, ten pokój chyba będzie dobry, nie? Najbardziej odpowiedni.
Stary, tutaj mają garderobę jeszcze, jakby co to może uciec sobie trener, nie może sobie do sauny może się przenieść. Elegancko będzie.
No to chyba jest zły właśnie.
Czemu?
Oni powinni być cały czas ze sobą, wydaje mi się. Chociaż mogłoby dojść do rękoczynów.
Dlatego dobrze, że będą mieli troszeczkę osobności w razie.
Znaczy inaczej, mi się wydaje, że na początku ja powinienem zostać z nimi. A jak atmosfera zacznie się rozkręcać?
Asekuracyjnie chciałbyś zostać.
Tak, asekuracyjnie w razie czego, żeby nie doszło do rękoczynów. Jeżeli będzie już za grubo, no to po prostu stąd wyjdę.
Ja nie rozumiem w ogóle, co ma to na celu, że oni będą zamknięci razem w pokoju, bo to może zniszczyć jednak psychikę <laughs> trenerowi troszeczkę.
Albo tamtemu, zależy jak zaczną grać. Zależy jak trener zareaguje.
Zależy, kto mocniej wierzy w swoją wiarę, nie? Czy tam swoją niewiarę.
No to co, jesteście gotowi, żeby spędzić 24 godziny razem?
Czemu nie?
Oczywiście.
Już wiem, jakie tematy poruszę.
Tak?
Tak.
Ty też wiesz, jakie tematy poruszysz?
Oj, wiem.
No to chodźcie. Muszę niestety klamkę wyjąć. Na samym początku zostanę z wami.
Tutaj ich zamykasz?
Tak, tutaj, znaczy wyjmij dredziarz tą klamkę.
O, tutaj jest mój
Tak, ja ci
Pomóż.
kot.
pomogę, ja ci pomogę. Ło, ale przytrzyma.
Dobra, trzymaj klamkę. No i co?
Zabieram mój kocyk.
Kocyk zabierasz im? A może by mieli kocyk, żeby się przykryć?
To jest mój kocyk. Nie wiem, co on tu robi w ogóle. Dobra, zamykajcie ich. Ciekawe, co będzie, co się stanie.
Znaczy ja też zostaję na chwilkę, tak? Z nimi.
Ja nie zostaję, nie chcę na to patrzeć teraz.
Patrz, ile tu miejsca mamy. Tu saunę nawet mamy, ja widzę. Podoba mi się.
No jakby wiesz, było wam zimno, to możecie rozgrzać tę temperaturę sobie, nie?
Rafał, nie daj się! Rafał, wierzę w ciebie, Rafał.
A z fanem dzień fajny. Się zapomniał.
Bardziej noc.
Trzymam za ciebie kciuki.
A wiesz, co mnie cieszy? Że on jest moim fanem, a nie jego fanem. To mnie cieszy.
Że co?
Że on jest moim fanem, a nie twoim.
Z Bogiem, Rafał. Rafał, z Bogiem.
Bo on cię nie lubi pewnie, nie przypada za tobą.
Z Bogiem, Rafał. Dobrze, Rafał. Wierzymy w ciebie. Wierzymy w ciebie, Rafał.
Dobra, zamykaj.
Czemu on miał taką minę, Adam?
Co?
Czemu Adam miał taką minę?
Jaką minę?
Taką smutną, jak... No.
Patrz, nie wyjdziecie, nie? W sensie jesteśmy zamknięci. Ja mogę stąd wyjść, ale wy nie.
Ale mi się nigdzie nie chce, ja tu mam łazienkę, wodę, saunę. Gdzie mi wychodzić? Ciastka jakieś tam.
No dobra, jak uważasz?
No i co? Jaki klub uwielbiasz?
I jeszcze chwilę poczekaj, okej?
Powiedz mi.
Jeszcze chwilę się powstrzymaj, dobrze?
W sensie?
Nieważne.
No dobra.
No, także możemy już zaczynać. Ja już włączyłem stoper, na razie wytrzymaliście minutkę. Ty zadajesz cały czas pytania, więc może zadaj pytanie, ty tak już możesz odpowiedzieć na to pytanie. Nie musisz się mnie pytać, czy musisz na to odpowiedzieć, po prostu odpowiedz na jego zadawane pytanie. Zadaj trenera to pytanie, bo tak widzę, że się już niepokoisz.
A więc opowiedz mi, jaki klub lubisz, jakiemu kibicujesz? Czy grasz gdzieś?
Tak, ja jestem w klubie anonimowych ateistów.
Że co?
No ateistów.
Jakich ateistów?
No ateistów, nie co to znaczy ateista?
Nie wiem.
No to zaraz wygoogluj sobie i pogadamy za chwilę.
Wytłumacz mi.
No nie.
Ateista to pewnie jakieś zło czarne.
Jakie zło? Ja po prostu nie wierzę w Boga, w przeciwieństwie do ciebie i zaraz trzeba to zmienić.
Jak nie zmienisz tego starty.
Jak nie zmienię? Mamy 24 godziny, co ty?
<laughs> Treneiro, 24 godziny.
Nie, nawet o tym nie myśl.
No jak nie myśl, jak nie myśl? Człowieku, Bóg nie istnieje, nie istnieje.
Ale spróbuj się tylko do mnie zbliżyć, ja ci rozjebie łeb za chwilę.
No jak, treneiro, co ty?
No starty, nawet przy mnie czegoś takiego nie mów.
Bóg nie istnieje, nie ma tutaj żadnego krzyżyka, nikt cię nie uratuje.
Naprawdę.
Ho, ho.
Ale jest modlitwa. Bóg jest wszędzie.
No módl się, bo możesz się modlić do mnie w tym momencie.
Jesteś z modlitwą? No tak, jeszcze będę ateistą kolejnym, kurde. Na wsi.
No, pamiętaj, Boga nie ma, nie ma takiego czegoś.
To jest wymysł ludzki, człowieku, opanuj ty się, opanuj ty się.
Mama dała ci chrzest?
Nie dała i nie będzie żadnego chrztu i ty też zaraz tutaj cię odechrzczę, człowieku.
Ty jesteś chory.
Nie, to właśnie ty jesteś chory, ty jesteś chory, człowieku, ty jesteś chory.
Ty jesteś... Kogo ty mi tu przyprowadziłeś?
24 godziny, treneiro. 500 zł do wygrania.
I on jest fanem moim.
Tak, on jest swoim fanem. On jest swoim fanem.
Oczywiście, oczywiście, ja chcę się nawrócić, odwrócić chcę się.
I chce cię nawrócić.
Nie, że...
Odwrócić, zaraz cię odwrócę.
Nie, mówiłem ci jedno. Ja cię tutaj wezmę na stronę Boga. Ty weźmiesz chrzest i bierzmowanie, a później ślub, jak sobie znajdziesz wybrankę.
Ja wezmę, ja wezmę.
Co ty, trener, taki zniesmaczony?
Nie, ja nie będę, wybacz, ale ja nie będę z taką kurwą siedzieć w pokoju!
Kim jest, że ja jestem? Nie będę mówił, tak?
No, źle się wyraziłem, czy co? Nie dosłyszałeś?
Jakiś siebie właśnie chrześcijanie, tak?
Powtórzyć?
To chyba tam też są jakieś przepisy bluźnic, tak? Wolno, ha?
Ja się wyspowiadam z tego, na pewno nie tobie.
Już spowiadam. No na kolanka się spowiadaj, raz, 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 na kolanka, proszę się pomodlić. Może ci się uda, tam coś ci się objawi w tej kopule, człowieku.
Nie śmiej się.
Opanuj się.
Nie śmiej się z Boga.
Ja się nie śmieję z Boga, ja się śmieję z ciebie, człowieku, z ciebie się śmieję. Bóg nie istnieje, jak mam się z niego śmiać, jak on nie istnieje? Ja się z ciebie śmieję.
A skąd się wziąłeś? Przez kogo?
Ja się wziąłem przez moich rodziców się wziąłem, a skąd się wziąłem?
A oni skąd?
A oni od mojej babci, od kogo?
Od kogo?
Człowieku, ty na biologię pójdź, ty na biologię idź, ty się dokształć, człowieku, dokształć się.
Nie.
Tutaj, o.
Chory człowiek. Stary, jeszcze nie jest za późno. Mówię ci, możemy sprowadzić tu księdza!
Księdza, człowieku, weź, idź. Weź lepiej tutaj, pójdź się pomódl, człowieku, idź się pomódl, bo...
Ja umiem robić egzorcyzmy, stary. Umiem. Jeżeli w tobie jest szatan, daj mi jakiś znak Boże!
Tak!
Daj mi znak Boże!
Ja ci zaraz robię egzorcyzmy, człowieku, patrz, widzisz? Uuu.
Święty Boże, święty mocny, święty ja nieśmiertelny.
Boże, człowieku! Zamknij kurwa mordę, zamknij się już, człowieku, zamknij się. Ile można do ciebie mówić? Daj mi się położyć na chwilę, już nie wytrzymuję z tobą psychicznie. Ty jesteś jakiś... Mózg mi pęka, człowieku.
Ja wiedziałem, że ty jesteś opętany, stary. Mówię ci, jeszcze jest szansa, posłuchaj tych zwrotek. Święty ja nieśmiertelny,
Nie, no nie. Zamknij się, zamknij się, kurwa, człowieku, zamknij mordę!
zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas.
Ja jestem opętany, ja jestem opętany. Ty jesteś opętany, człowieku, weź! Weź, zamknij, człowieku, zamknij się.
Nie zbliżaj się do mnie, gdy odprawiam modlitwę. Odejdź mi stąd. Wypierdolę!
No ale ktoś już nie śpiewa, no wreszcie się zamknął, weź.
Spokojnie, myślę nad zwrotką jakąś.
Zamknij się tam, człowieku, i no, weź tam, o.
Myślę nad zwrotką.
Nie no, jest jakiś opętany, mówi, że ja jestem opętany, ten człowiek jest opętany, drze się cały czas, chciałem sobie pospać chwilę, jestem tu już z godzinę, zmęczony jestem, a ty...
Wybierzeli do Betlejem pasterze, mamy kolendę, czas kolęd.
No? Kolenda, kolenda, człowieku, święta były miesiąc temu, to chyba też jest nie wolno, nie?
Jeszcze... A ksiądz chodził u ciebie po kolendzie?
Nie, nie chodzi.
Rodzice wiedzą, jaki jesteś? Czy rodzice też ateiści?
Tak, wiedzą, oni są ateistami. Tak, są ateistami, nie są tacy zjebani jak ty.
No i co? Minęło półtorej godziny, a ty wyglądasz, jakbyś się chciał poddać.
Człowieku, pierwszy raz widzę taką osobę. Ten człowiek jest To jest wariat totalny, to jest po prostu wariat, nie? Ja nigdy nie widziałem takiego człowieka jak on. Ja mu chcę coś pogadać, żartem rzucam o jakimś klubie, a ten nic, z łapami od razu, no mnie tutaj już chce mnie jakoś...
No ale no wiedziałeś, że będzie ciężko, czy nie wiedziałeś, że będzie aż tak ciężko?
Znaczy, ja wiedziałem, że może być ciężko, ale nie wiedziałem, że aż tak ciężko. To już jest przypadek wariata, to już nie jest zwykły człowiek, to już jest, on ma coś z głową nie tak, człowieku. Ja z innymi ludźmi to mi szybciej jakoś szło, nie wiem, pół godzinki, godzinka, pogadałem, coś tego, wiesz o co chodzi, nie? A ten to jakiś w ogóle nie wiem.
Ale co, nie poddajesz się, tak?
No nie, no nie poddam się, jeszcze mam tyle godzin, nie? Ale no muszę coś wymyślić, bo to już jest ciężki, ciężki przypadek, ciężki przypadek, naprawdę.
No dobra, ja idę z nim pogadać.
Idź, pogadaj, ja sobie na razie pomyślę.
Czyli co, na razie się nie poddajesz, 24 godziny nadal aktualne.
Nie, nie poddaję się. Ja na aktualnym, to ja się nie poddam, nigdy, to nie ma takiego.
Co jest?
Ja nie wierzę, że mam takich fanów. Musimy przejść do kroku ostatecznego.
Co masz na myśli?
A pomożesz mi w tym?
No, zależy co masz na myśli, stary, no. Ja wiem, że potrafisz mieć nienormalne pomysły, więc nie wiem, co masz na myśli.
Pokażę ci coś, ale się nie śmiej.
No dobra, no. Czemu ty w gaciach tak grzebiesz?
To jest woda święcona.
Czemu w gaciach wodę święconą trzymasz?
Nieważne czemu, ona jest z Jerozolimy. Zawsze pomaga. Nieważne, czy weźmiesz kropelkę, czy dwie, zawsze działa. Nieważne, czy wylejesz, czy nie.
No ale stary, to nie jest... On nie jest opętany.
Jest opętany, słuchaj. Gdyby był naprawdę moim fanem, to wierzyłby w Boga, tak czy nie?
No, niekoniecznie.
Spokojnie, nic mu się nie stanie, to nie ma efektów ubocznych. Jedynie będzie przez chwilę mokry, nic więcej. Wyleję najlepiej na niego całą ampułkę, żeby naprawdę go nawrócić.
Ale taka zwykła woda to chyba nie wystarczy.
Spokojnie, zaufaj mi. Powiem ci tak, na zwykłych ludzi wystarcza jedna kropla. Na takich przypadków jak on, cała buteleczka. Ja to dokupię. Ksiądz mi wyda, spokojnie. Ja jestem już zaprzyjaźniony. O, tak, lej się, lej, pięknie będzie zabarwione. On powiem, że go po prostu popsikam, bo śmierdzi. A tak naprawdę popsikam go tym. Mam nadzieję, że to przyjdzie. Tak zazwyczaj minuta, dwie i to zaczyna działać.
Co robisz?
No, popsikam cię, zobaczymy. Niech złe duchy od ciebie odejdą.
Stary, to jest zwykła woda.
Nie, za chwilę zobaczysz, jak będziesz wierzył w Boga i śpiewał razem ze mną.
No raczej ja wierzę w Boga, ale to nic nie zmieni, że mnie popsikałeś.
Nie, zmieni to, że będziemy razem co niedziela jeździć do kościoła. Ty będziesz mnie woził.
Ty poczekaj tutaj sekundę, okej?
No dobra, okej. No.
Poczekaj, poczekaj sekundę.
Dobrze.
Ty, on zaraz wyjdzie i on ma na ciebie przyszykowaną wodę święconą.
Wodę święconą? No i co dalej? I co, będzie mnie wrzucał, tak?
Znaczy, no, chcę cię popsikać tą wodą święconą. A ty weź mu wymów może, że to na ciebie działa. Będzie beka.
No dobra, zobaczymy. A to już będzie zaraz wychodził, tak? Już ma przygotowane. Skąd w ogóle wziął wodę święconą?
W gaciach miał.
No i widzicie, że to jest chory człowiek, to jest wariat, wariat.
No dobra, on zaraz przyjdzie. Udawaj, tak, że na ciebie działa.
No dobra, dobra.
Trener, no chyba możesz przystąpić do działania.
Wybacz, że wybacz w ogóle, że cię popsikam, nie? Ale muszę, bo po prostu epidemia jest, nie? Trzeba się psikać i uodpornić.
Ale co to jest w ogóle?
I to jest dezynfekcja. Na rączki, tak.
Dezynfekcja?
Na rączki, proszę.
Nie, nie.
Nie, to ja sam się...
Weź, jesteś wariatem, człowieku, weź, co ty mnie psikasz, czy ty pojebał się?
Jak to stary?
Psika mnie jakimś...
Zobaczysz, za chwilę ci przejdzie. Mam nadzieję, że dla ciebie specjalnie będą efekty uboczne.
Ale jakie uboczne, co ty, człowieku? Czym on mnie psiknął? To jest jakiś... Co jest?
A czemu on się źle... No, a mówiłem, że traci siłę. Za chwilę zaśnie i się skończy. I nawróci się, obudzi się i będzie wierzył w Boga. Ciekawe, czemu na ciebie to nie zadziałało. Jestem ciekaw, czemu nie upadłeś z tą kamerą?
Aha, że potem się pada, tak? Na ziemię, tak?
Tak, tak, to nawet konia by powaliło. Dlatego go...
A co, konie też nie wierzą w Boga?
Po prostu, jeżeli trafi się taki, który zrzuci kogoś z konia, w sensie osobę rzuci z konia, no to od razu psika się go tym, tak? Koń pada.
Co ty gadasz, człowieku? Ty masz nasrane we łbie.
Nie, po prostu wierzę w Boga. Ave, ave, Ave Maria. Dawaj.
Co jest?
No wstawaj. Powiedz mi, wierzysz w Boga? Zadam ci takie ładne pytanie konkretne.
Tak, a czemu mam nie wierzyć?
A i co? I ja nie potrafię, tak? Ja nie potrafię.
Co to za pytanie w ogóle? Chyba logiczne, że wierzę, lol.
Nie, nic, Boże. Od zawsze wierzyłeś, prawda?
Nie no, co ty, człowieku, się robię, żadne nie wierzę. Boga nie ma, nie istnieje, to był tylko fake, to jest prank, wiesz o co chodzi, mordo. <laughs> Patrz na niego minę teraz, a nie na mnie.
Ale nie wiem, co się dzieje szczerze, przecież to powinno działać.
Oj, nie działa, co mam ci powiedzieć, trenerku? Niestety, to wygrał, ja wygrałem.
Nie wiem, może za mało zużyłem. Ja tylko dałem pół procenta.
Daj to, człowieku, ja ci mogę się popsikać cały, dawaj.
Nie, mówiłem ci, żebyś nie dotykał mnie.
No daj, daj, to ci ja mogę to.
Nie dotykaj mnie, bo nie chcę przyjść na twoją wiarę. I nie przejdę.
No trenerku, dawaj, dawaj, no co ty?
Może cię trzeba namaścić. Szkoda, że tu nie mam...
Namaścić, ja ciebie namaszczę, chodź.
Szkoda, że tu nie mam mirty, bo bym cię namaścił.
Tak, chodź, ja cię namaszczę, chodź, trenerku.
Weź mnie tu...
No i wariat, wariat.
Kogo ty mnie tu przyprowadziłeś? Ile jeszcze czasu?
Ile czasu?
Tak.
21 godzin.
Bóg nie istnieje, trenerku, nie istnieje Bóg.
Timorem. Ale ja stąd wyjdę, jak nie, ten czas to karetka mnie stąd wywiezie. Ja nie wytrzymam do 24 godzin.
Nie ma takiego czegoś jak Boga.
Błagam! Wiola! Wiola, pomóż!
Nie ma, trenerku.
Nie!
Niedługo się uda.
Wiola! Błagam cię! Błagam cię, pomóż mi! Pomóż mi! Błagam!
Wiola, nie możesz otwierać!
Nie!
24 godziny!
Nie ma Boga, trenerku, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Zamknij się! Zamknij się! Zamknij się!
Jezu!
Co tu się dzieje?
Nie!
To już jest wariat, to jest wariat, spójrz na niego.
No człowieku, jak ja zaraz stąd jadę, w pizdu.
Nie!
Nie ma, jak z tym człowiekiem mam... Nie, to już jest wyższe.
Błagam! Tedziarz! Tedziarz, wypuść mnie! Błagam!
Nie, to jest...
Spokojnie, wytrzyma.
Nie wytrzymam!
Pomódl się, trener.
Wypadł! Wypierdaj ty to! Kurwa!
Ale co on w ogóle robi, człowieku? Ja to się boję o własne życie, on mi nic nie zrobi, co? Ja nie wiem, w ogóle tam jakieś dźwięki są, człowieku, widzisz, jak on się zachowuje, ty, ja nie wiem, ja to się boję tutaj, mam tutaj spać teraz?
No.
Patrz, no weź, zobacz w ogóle, co on tam robi, weź idź, zobacz do niego, ja nie wiem, to jest...
Co ty robisz?
Obmywam się z grzechów, że jestem takim ateistą.
Nie, to już jest za mocne, to już jest za mocne, człowieku, ja to już... Nie wiem, ja się boję w ogóle, żeby coś mi się zaraz stało.
Ja tu będę wiedział.
Patrz, co tu się dzieje, co tu się dzieje, co tu się dzieje w ogóle?
To nie jest normalne, nie?
Nie jest normalne, że mi przyprowadzasz takich ludzi, to jest normalne, tak?
Ale to już jest grube, nie? To już jest grube, straszne. Ty weź, człowieku, patrz, jak on na mnie patrzy, ty widzisz to?
No widzę.
No, on tak już na mnie patrzy gdzieś z 3 minuty, człowieku, ja się już boję o własne życie, nie? Ja naprawdę nie wiem, no weź, on, ja zaraz coś mu odwali. Widziałeś, co on robił przed chwilą.
Co jest, trener, nie tak?
I on tak się cały czas gapi już od, nie wiem, 3-4 minut, no człowieku, ja powoli peniam, nie? No patrz, no człowieku, ja to zaraz zawijam się stąd normalnie, bo no spójrz na niego, cały czas się tak lampi, to już jest przesada. Ja się boję, zaczynam się bać.
Trener, co jest z tobą? Co się dzieje? Odpowiesz mi? Trener, co jest z tobą nie tak?
No, cały czas mierzy za mną wzrokiem, patrz człowieku, no cały czas, to już jest za mocne, nie? To już jest za mocne.
Trener. Trener, no odpowiedz mi, co się dzieje z tobą? Co jest? O czym chciałeś pogadać?
Weź człowieku, ja tu już powoli kituję, ja stąd zaraz wyjeżdżam, nie? Weź dzwoń tam po kolegów.
No ale miało być 24 godziny.
Jakie 24 godziny, człowieku, ja się boję o własne życie, weź spójrz na niego, jak nie ma takiej możliwości, ja to mam w dupie, ja stąd zaraz wyjeżdżam, nie dzwonię na policję, ja się boję o siebie, dzwoń po kolegów, niech mi otwierają, ja stąd zaraz wyjeżdżam w pizdu i mnie to nie obchodzi, weź, nie ma takiej możliwości nawet.
Czyli co, chcesz wyjść, tak?
Ja wychodzę już w tej chwili, w tym momencie, zaraz biorę się, pakuję i stąd jadę, więc nie ma, ja stąd wychodzę, no cały czas na mnie patrzy, człowieku, weź, no nie ma takiej możliwości.
No.
Ja to się pakuję, dzwoń po kolegów, a nie nagrywasz.
No dobrze, dobrze.
No. Otwórzcie te drzwi, kurwa. Dzwoń po tych, ja teraz, dzwoń teraz, niech mi otwierają, nie ma takiej możliwości, człowieku, klamki, to jest jakieś, nie wiem, po policję zaraz dzwonię, raz.
No dzwonię.
Dzwoń już, teraz, szybko.
No dzwonię, spokojnie.
On nawet się na mnie patrzy w ogóle, weź, weź, no weź, człowieku, blisko jest ode mnie, ja nie wiem, wychodzę stąd.
Walić te drzwi.
Weź, konserwator, otwórz!
Dobra, ja stąd wyjeżdżam, no ja wyjdę.
Gdzie? Co jest?
No i co? Miało być 24 godziny. Po 4 godzinach typa wyrzuciłeś.
Co mu zrobił?
Gapił się na niego, w sensie w taki nienormalny sposób, tak jak teraz.
Tak jak teraz? Ty, co ci jest?
No.
Wszystko w porządku? Trener. Okej.
Słuchaj, to nie wiesz, co się działo. I chyba nie chcesz się dowiedzieć.
Nie, obejrzę sobie później na odcinku. Potrzebujesz pomocy? Nie, nie, cześć. Poczekaj, co ci jest? Co mu jest?
No był zamknięty ze sobą niewierzącą.
A i na psychę musiał. To jedziemy na ten? Do szpitala, tak? Zawieźcie? To nie reaguje.